Hej, siemano, z tej strony Rysiek pięć trzy jeden dwa e, i tak, to pierwszy odcinek. W tym odcinku zaprezentuję Wam Skype, program Skype i ogólnie jak się posługiwać Skype. <laughs> Więc, e, dobra, wchodzimy w, aby pobrać program Skype, wchodzimy w internet, naszą przeglądarkę internetową. W wyszukiwanie wpisujemy w w w kropka skype kropka com. Tak. Tutaj mamy opcję pobierania. Tutaj jakieś Chińczyki. E, pobieranie. Tak. E, I tutaj mamy do wybrania P S P, telewizor, telefon domowy, tablet, telefon komórkowy, ale my wybieramy komputer. No, schodzimy na dół i tutaj mamy pobierz Skype na Skype'a dla, na, a, dla pulpitu Windows. E, klikamy pobierz, ale ja to akurat anuluję. E, I tak, tutaj mamy wszystkie kroki. E, I tak, sekundka. E, I tak, pojawi nam się takie coś. Klikamy tak. Zgadzam się, instaluj i kontynuuj. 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 I tak, dobrze. Chwilowo wyłączę mojego Skype'a, bo teraz aktualizuję Skype'a tymczasowo. E, ogólnie wy będziecie mieli różne opcje, mikrofon, słuchawki i tak dalej, i tak dalej. E, no, nieważne, ja to teraz wyłączę. No, e, gdy już pobierzemy swój Skype, sorry za mój taki głos, ale mam chrypę. <clears throat> e, tak, gdy już pobierzemy Skype'a i e, Skype'a, e, gdy już pobierzemy Skype'a, wyskoczy nam takie okienko. Będziemy musieli stworzyć swoje konto, dlatego musimy się zalogować na Skype, czyli na tej stronie ogólnie. E, Skype, sorry, nie krytyk, krytyk. E, no, będziemy musieli się tam zalogować i tutaj będziemy mogli dodawać znajomych. A więc tak, tutaj mamy taką, taki, taką opcję do, do wyszukiwania. E, piszemy to na przykład mm, Janek Kowalski. No i przykładowo no, kogoś znajdujemy.
No, szukamy, przykładowo jest jakiś Janek Peca, klikamy w niego dwa razy i tutaj klikamy dodaj do kontaktów. Ale ja tego nie będę robił, bo go nie znam. No. E, Okej. Tutaj mamy narzędzia. Tutaj mamy Skype Wi-Fi, dostępności i aplikacje. Tak, i ogólnie możemy w rozmowie. E, tutaj mamy opcję, możemy udostępnić swój ekran albo zatrzymać e, udostępnianie ekranu. Tutaj ustawienie audio i tak dalej. E, kontakty. I tak, możemy tutaj założyć grupę, w sensie, że możemy w paru rozmawiać. I tutaj mamy status, tak. To jest Z W, zaraz wracam. I uwaga, no nie przeszkadzać, nie będziecie słyszeli nic, jak ktoś do was dzwoni, jak ktoś do was pisze i tak dalej. No Z W to jest podobne do dostępny, dostępne wszystko dostajecie, słyszycie wszystko i tak dalej. Niepodłączony to, że nikogo nie widzisz i też jesteś niewidoczny. A niewidoczny to znaczy, że wszystkich widzisz, kto jest aktywny, ale jednak ty nie jesteś nie, nie, nie podłączony ogólnie. E, dobra. Skype Home. Tak. Filmowiec dwa tysiące. Jest kontakt. Dobra. E, to byłby koniec mojego poradniku. E, dzięki za obejrzenie. Zapraszam do komentowania, lajkowania. Ogólnie lajki bardzo mi pomagają. I mam ogólnie dwóch hejterów <laughs> z trzydziestu, z dwudziestu dziewięciu widzów. I tak, ostatnio było trzydziestu widzów, ale mnie ktoś unsubnął. Wow. Dobra. E, dzięki za obejrzenie. Cześć. Na razie. Subskrybujcie.